Cześć, witajcie kochani, z tej strony Queen K, witam Was w oficjalnym losowaniu na moim kanale. Kochani, losowanie dotyczy konkursu numer osiem z okazji dwóch tysięcy subskrypcji na moim kanale. Z tego miejsca chcę Wam gorąco podziękować za to, że jesteście ze mną i subskrybujecie mój kanał, oglądacie moje filmy, bo jest mi bardzo, bardzo miło. Ale nie będę Wam teraz tutaj, kochani, słodzić i tak dalej, bo najważniejsze jest, żeby wytypować zwycięzcę w dzisiejszym konkursie. Przypominam, że pytanie konkursowe brzmiało: jak ma na imię pies z gry Myst Survival? Jest to oczywiście ten pies, który nam towarzyszy podczas naszych przygód, naszej walki z mutantami. No oczywiście chodziło mi o naszego psa, który nazywa się Leo, Leoś, jak zwał, tak zwał. W każdym razie chodziło mi o Leosia i doskonale wszyscy wiedzieliście, o kogo właśnie chodzi. Tak więc gratuluję. Jest Was, kochani, niewiele, jeżeli chodzi o uczestników konkursów, a co za tym idzie, macie ogromne szanse, że to właśnie Wy zostaniecie zwycięzcą w dzisiejszym konkursie. A w losowaniu standardowo pomoże nam strona od Rafledasza do randomowego wybierania komentarzy pod filmami. Moi drodzy, film mamy już załadowany. Okej, tak więc nie przeciągając, lecimy z losowaniem. Uwaga! Zorro X dwa jeden zero zero. Świetna odpowiedź, imię psa to Leoś. No i widzę, że wybrałeś tutaj Gas Station Simulator. No świetny wybór, co ja mogę więcej powiedzieć, tak więc ja lecę teraz na Steama, by wręczyć Ci nagrodę. No kochani, jest mi przykro, że nie mogę Wam wszystkim rozdać nagród, ale no niestety zwycięzca, tak jak zawsze mówię, może być tylko jeden, ale moi drodzy, na pocieszenie oczywiście zaznaczam, że to nie jest ostatni konkurs na moim kanale, tak więc spodziewajcie się kolejnych. Mam nadzieję, że widzimy się oczywiście w kolejnych odcinkach na moim kanale. Jeszcze raz gratulacje dla Zorro. Trzymajcie się, kochani, cieplutko. Cześć!